Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na kanale Kruszwilka MSP. I w dzisiejszym odcinku będzie taki luźny odcinek prawie o niczym, ponieważ po prostu będziemy się upodabniać, upodobniłam się już do hakera. Po prostu wchodzimy do horror kawiarni, wbijamy na tą kawiarnię i zachowujemy się generalnie jak haker. Choć dużo ludzi tutaj, no... Przyszło sobie potem tutaj, żeby postać jak kołki, mierzenie się haha, bardzo pozytywny status, pozdrawiam wszystkich obecnych tutaj w tej kawiarni, będziecie na odcinku, także pozdro! A dzisiaj to w sumie miałam nagrać odcinek o czym innym, czyli czy gracze dadzą prezent nobowi, ale w sumie zobaczyłam, jak jest horror kawiarnia, to w sumie zobaczyłam, że nagram odcinek o tym, jak upodabniam się do hakera. Nie wiem dlaczego, ale no wpadłam na taki pomysł, wiem, że miałam nagrać o czym innym, no ale wiecie. Wiecie, ja bardzo często zmieniam zdanie w ostatniej chwili, no ale postanowiłam, że już dzisiaj taki odcinek nagram, ponieważ bardzo lubię nagrywać dla was odcinki. Jeszcze jedna subskrypcja i słuchajcie, na 10 tysięcy subskrypcji. Co robimy? Nagrywamy serię o zapomnianych i zaginionych hakerach na Movie Star Planet. Także, no, puszczę wam teraz muzyczkę i sobie popatrzycie, jak ci ludzie robią tutaj z siebie bekę. Dobrze, to zaczynamy, ja puszczam już muzyczkę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bardzo, czy jesteś hakerem? Nie wiem, kogo ona się pyta, ale pozdrawiam Mela 306. W ogóle słuchajcie, nie wiem, czy muzykę dobrze słychać, bo akurat tej dziuni obok A, czyli tej, bo tutaj koło ciebie nikt prawie nie stoi, jeśli chodzi koło ciebie, tylko może troszkę za tobą. Tam jest pająk, błąd ortograficzny. Pająk się pisze przez O, a nie pająk. Bardzo błąd, bardzo, bardzo ważny błąd ortograficzny. Nie wiem, w której ty jesteś klasie, nikogo tutaj nie obrażam, tylko zwracam uwagę, że ma błąd ortograficzny. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się w ogóle podoba. Jeśli chcecie takich większych, luźnych odcinków, to oczywiście napiszcie. Napiszmy sobie w sumie hejka, jak już tak stoimy i zobaczymy jak połowę, jak wszyscy ludzie tutaj obecni. Napiszmy sobie, co tam.
Więc elo, haha. A ja takie, co tam? Tu się dyskusja prowadzi, nawet nie wiem, o co chodzi. O, lalka żyje, że napiszmy tak, żyje XD. Nie mam dziwnie w RL, a czyli w realu. Zaciął się komputer. Nie, nie zaciął się. Pozdrawiam serdecznie Mela 306. I pozdrawiam serdecznie Lucky Glej. Tak ma skrzydła i umie latać. Kto umie latać, bo nie rozumiem. A, że niby ta tutaj dziewczyna. Bardzo pomysłowe. Super wiedzieć. Tak to było, serio. Okej, rozumiem, rozumiem.
Czekaj chwilę.
A więc to na tyle w dzisiejszym odcinku, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcinek z taką muzyczką, no i w ogóle. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich luźnych odcineczków, to oczywiście napiszcie do mnie w komentarzach tam na dole. No i to tyle, moi kochani. No, to tyle, moi kochani. Mam baterię na wyczerpaniu, wiem. Dobra. To tyle. Pa, pa.